Znajdujemy się na terenie gminy Przemęt. Możemy być świadkami pierwszego takiego wydarzenia, jak gminny piknik Traktor Show. Jest to impreza, którą zainicjowały nasze środowiska organizacji pozarządowych.
Moi drodzy, powiem tak, gdyby nie inicjatywa oddolna, i tutaj chciałbym podkreślić rolę sołtysa, Rady Sołeckiej, strażaków, Wrak Race, jak i też miłośników traktorów, ale przede wszystkim ludzi dobrej woli o tym, aby ten piknik zorganizować, to by tego nie było. Działania związane właśnie z tym piknikiem, z tą uroczystością mają być powodem do tego, aby mieszkańcy gminy Przemęt wiedzieli, że u nas można wszystko. Dziękuję bardzo paniom z K G W, dziękuję strażakom, dziękuję wszystkim organizacjom i wszystkim osobom, które dzisiaj nas wspierają, a jest to szczytny cel, bo zbieramy te środki na Marysię i na Emilkę. Moi drodzy, uważam ten piknik za otwarty, gratuluję tu udziału i cieszę się bardzo, że takim dobrym echem odbiła się ta nasza organizacja i myślę, że do wieczora będziemy się razem tu bawili. Bardzo dziękuję.
Zaczynamy!
W dzisiejszym pikniku widzimy całą flotę naszych jednostek O S P. Nawet dzisiaj, w dniu takiego pięknego festynu, takiego pikniku, aby było bezpiecznie, czuwają nasi strażacy O S P. Nasze jednostki mogą być dumne, że mamy takich strażaków i taki sprzęt. Bardzo dziękuję.
Sołtys już czeka, jak tu jedzie na traktorze.
A gdzie doping, moi drodzy? Gdzie jest doping?
Pierwszego miejsca dla sołectwa Perkowo.
Chcemy przekazać te pieniążki na Marysię.
Chciałbym paniom bardzo serdecznie podziękować, bo wasza działalność, wasze zaangażowanie wpływa na historyczny aspekt funkcjonowania naszej gminy. Te panie działają od wielu, wielu lat i podkreślają jedno, że przez żołądek.
Let you can dance, can another boy. If you let the little woman, you can have no fun. All you can have your that's one thing for sure. Can have your that's one thing for sure.
Dzięki panu wójtowi za chwilę tu przed ołtarzem będzie śpiewał chór Cantus z Leszna. Jest to zespół wokalny, który powstał w lutym dwa tysiące siedemnastego roku. Śpiewacy wykonują kompozycje chóralne, poczynając od epoki renesansu po romantyzm, a kończąc na muzyce współczesnej.